Ho, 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 list od wdzięcznej muzy.
A tajemnica korespondencji?
Lico me spłonił rumieniec. W czystą ekstazę wpadłam chłonąc palce twe na spragnionych strunach mej duszy.
Srebrny laur w dorocznym konkursie truwerskim dla mistrza Jaskra.
A sam książę Hereward mu go wręczył. Pamiętam ucztę na cześć laureatów. Jaskier uczył świnie jodłowania, a ja... Zostawmy to.
Kolegium Profesorów Uniwersytetu Oksenfurckiego ma zaszczyt nadać Julianowi Alfredowi Pankratzowi, wicehrabiemu de Lettenhove, tytuł Magistra Septem Artes Liberales.
Julian Alfred Pankratz. Ciągle zapominam, że on się tak głupio nazywa.
Wszystko z najprzedniejszych winnic.
<laughs> Na winie Jaskier zna się jak nikt.
Hmm, ma za mały nos.
No i za duży miecz. A swoją drogą, tak to się robi? Zabija wywerny?
Hmm, technika może nie ta, ale zapału na pewno mu nie brakuje.